Rotmistrz Pilecki walczył z bolszewikami, bronił Polski w 1939 roku. Do tego jako ochotnik poszedł do niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz i tam założył siatkę konspiracyjną, przypomina profesor Jan Żaryn.
Jako więzień zdolny jest do znalezienia grupy osób, która potrafiła utworzyć podziemie w obozie koncentracyjnym.
Po wojnie rozpoczął działalność antysowiecką i antykomunistyczną, za co spotkała go najsurowsza zemsta, przypomina profesor Jan Wysocki.
W procesie typowo propagandowym został skazany i stracony.
Do dziś nie odnaleziono jego szczątków. Autor książki Rotmistrz Pilecki i jego oprawcy Tadeusz Płużański ma nadzieję, że rotmistrz spoczywa w niezbadanej dotąd części kwatery Eł na Powązkach Wojskowych.
Prawdopodobnie spoczywa pod grobem śledczego informacji wojskowej Jerzego Wenelczyka, oprawcy naszych bohaterów.
Na odnalezienie szczątków Witolda Pileckiego od 68 lat oczekują jego dzieci Andrzej i Zofia. Witold Banach.